Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, moi milusińscy. Dziś na macie mamy różowy diament, ekstra linię i czas na milion. Wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści pięć złotych i zobaczymy, w którą stronę nam zabawa dzisiaj pójdzie. Czy będziemy na plusie, czy może dziś nic nie trafimy. Tu się wszystko za chwilę okaże, a ja, kochani, rozpoczynając odcinek, już Was zapraszam, jeżeli nie widzieliście, do ostatnich naszych odcinków, gdzie wpadły piękne wygrane. Dwa razy pod rząd, w zdrapkach tego samego typu wpadły nam wygrane czwartego stopnia. Także pamiętne odcinki, także kto jeszcze nie widział, to serdecznie zapraszam. A my już zaczynamy zabawę z naszym dzisiejszym miksikiem, gdzie mamy różowy diament, który rozpoczyna nasze spotkanie i szukamy tutaj diamenciku albo wygrywającej liczby. A wygrywać tu będą dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści sześć. A liczby się pochowały o właśnie tutaj i zaczynamy od osiemnastki. Dalej mamy trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, no już byliśmy nieopodal, dwadzieścia siedem, trzynaście i drugi rządek dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery i na koniec trzydzieści pięć. Także kochani, tutaj niestety wygrana nie padła. Kontrolne literki mamy różne, a więc rozpoczynamy draping pustaczkiem. Wobec tego teraz ekstra linię, czas na milion zostawimy sobie na koniec. Numerek mamy dziewiąty i zaczynamy. A zaczynamy od podkowy i serca. I szukamy tychże symboli, serce i podkowa. No, na razie lichutko widzę. Tu mamy serduszko. Tu jest podkowa. No dopiero teraz nam się zaczynają symbole. Tutaj ani tego, ani tego. No i tutaj nie mamy.
Dalej mamy cytryna i diament. No, cytrynki tu na samej górze. Ładnie się ulokowały. Dobra, cytrynki już mamy. Tu jest kolejna. Zobaczymy, czy nam wpadnie jakiś diament. Jeżeli coś pominę, to szybko wołajcie. No, diamentu nie było ani jednego. Cytrynek kilka nam wpadło, ale diamentu nie było. Dobra, jedziemy dalej. Ptak i księżyc. Szukamy ptaka i księżyca. Księżyc jest. Tu mamy kolejny. Tu jest jeszcze jeden. A co z ptaszkiem? Ale ptaka nie widzi. O, jest. Tu w parce siedzą. Razem z księżycem jest i ptaszek. Dobra, kolejne balony i arbuz. Balony i arbuz. Balony są. Arbuz też się trafił. Jeden i drugi. No i co? Tutaj już nic? No niestety. Dobra, lecimy dalej. Krab i rolki. Krab i rolki. Krabik jest. Tu jest kolejny. Tu mamy jeszcze jednego. Rolek na razie nie widziałam. A jednak są. I tutaj już nic z tych rzeczy. Dobra, jedziemy dalej. Klucz i klapki. Kluczyk jest. No tutaj mizernie wyglądamy. Tu mamy klapki. I tutaj jeszcze kluczyk jest. Jeżeli połknęłam połowę symboli, nie martwcie się, znajdziemy je potem. Bo ja tak lubię sobie czasem pominąć, nie zauważyć. Sakwa i słonko.
Mamy sakwę, mamy słonko. O, tutaj zobaczcie, jak słonka się ładnie ustawiły. Dały nam linię pionową. Tu jest jeszcze sakwa, dokłada się. Tu jest kolejna. Tutaj jeszcze słonko mamy. I tutaj poniżej już nic z tych symboli. Dobra. Jesteśmy w połowie zdrapki, ale zdrapka źle nie wygląda. Parasol słoń. O, w końcu nam ten kwadrat się wypełnia. Parasol mamy. Tu jest kolejny. Tu jest jeszcze jeden słonika, chyba nie widziałam tutaj, ale zaraz się okaże. Tu jeszcze jeden parasol i faktycznie słonika nie było. No to jedziemy dalej. Motyl i korona. Korona jest. No tutaj widzę, że cieniutko. Dopiero tutaj mamy drugą koronę. I to na tyle. No dobra. Kolejne biedronka i piłka. No to szukamy. Piłka jest. Tutaj mamy kolejne piłki. No ta moneta by nam się przydała tutaj. Tu mamy kolejną piłkę. Tu jest jeszcze jedna. Ale biedrony niestety nie było. Kochani, sześć symboli nam zostało. Rower i dzwon. Rower tutaj i znów ta monetka by się przydała. Tu mamy dzwon, tu jest kolejny. No lody też by nie zawadziły. Tu mamy kolejny dzwonek, tu jest jeszcze jeden. Tutaj razem w parce z rowerem. Tu mamy również dzwon. I tutaj już nic z tych rzeczy. No dobra, przedostatnie dwa symbole. Kwiat i leżak. No zobaczymy, czy coś nam tutaj zmienią. Kwiatek jest. Tu jest kolejny. Tu mamy jeszcze jednego kwiatuszka. Tutaj nic. Tutaj jest kwiatek. I już tutaj poniżej nic. No dobra, kochani, chwila prawdy. Dwa ostatnie symbole. Gdzie mamy gwiazdkę i tęczę. Tęczy tutaj nie widziałam, ale gwiazdka gdzieś tutaj była. No to szukamy. Gwiazdka była tutaj.
I też widziałam ją tutaj, tak. Tu jest jeszcze jedna, ale niestety w zdrapce nam to nic nie zmienia, kochani. Także wygląda na to, że zdrapka pusta. Literki kontrolne mamy różne, a więc pustaczek. No i czas na ostatnią zdrapkę w dniu dzisiejszym. Jest to czas na milion, najdroższa z mojego zestawu dzisiejszego, z numerkiem siedem. I tutaj szukamy sejfu, worka albo klipsa. Także kochani, teraz mocno kciuki trzymajcie. Może odrobinkę Wam powiększę, aby dobrze było widać te symbole. I jedziemy. Pierwszy nasz symbol. Śliwka. Kolejny wiśnie. Dalej biedronka, cytryna, diamenty, karo, dzwon, podkowa, karta, winogrono, kawa, korona. No na razie żaden z wygrywających symboli nam się tutaj nie ukazał. Także szukamy dalej. Dalej mamy pika, mamy gwiazdkę, mamy serce, jest i kwiatek, trefl. I kochani, zbliżamy się nieuchronnie do końca zdrapki, a żadnego z symboli wygrywających nie widać. Okulary, awokado, klucz, zegar. I już, kochani, ostatnie trzy symbole, gdzie mamy arbuza, ananasa i na koniec mamy perłę. Także powiem Wam, moi milusińscy, że dzisiaj nasz calutki draping okazał się pusty. Wszystkie zdrapeczki były puste, także w dniu dzisiejszym no niestety nic nie wygraliśmy. Nie wpadła żadna wygrana, ale to nie zmienia faktu, że przynajmniej się rozerwaliśmy i spędziliśmy miło czas. Także kochani, ja ze swojej strony dziękuję Wam bardzo za Wasze przemiłe towarzystwo. Dziękuję Wam za wspólne zabawy. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku. No to pa!